Halo, niedziela, drugiego kwietnia, jesteśmy na Stadionie Miejskim w Sieniawie, gdzie miejscowy Sokół podejmie Koronę dwa Kielce. Na to spotkanie zaprasza Państwa bardzo serdecznie Kacper Ciuksza i za chwilę rozpoczniemy starcie dwudziestej drugiej kolejki trzeciej ligi grupy czwartej. Widzimy, że piłkarze obu zespołów już wchodzą na boisko, więc idealnie wstrzeliliśmy się tutaj z początkiem transmisji i za chwilę rozpoczniemy to starcie. Piłkarze obu zespołów wyprowadzani przez skład sędziowski. O składzie sędziowskim za chwilę, na razie patrzymy w ligową tabelę, gdzie na miejscu pierwszym Wieczysta Kraków po dwudziestu dwóch meczach ma na koncie czterdzieści cztery punkty. Druga Stal Stalowa Wola, jeden punkt mniej, trzecia Cracovia dwa, czterdzieści dwa punkty, a nasi dzisiejsi rywale, a więc Korona dwa Kielce i Sokół Sieniawa. Korona na miejscu dziesiątym po dwudziestu jeden meczach dwadzieścia siedem punktów, za to Sokół dwanaście, dwunaste miejsce, dwadzieścia siedem punktów po dwudziestu jeden meczach. Skład wyjściowy Korony dwa Kielce z jedynką Rafał Mamla, dwa Kamil Sylwestrzak, trzy Krzysztof Kierczy, z czwórką Maksymilian Kiełb, sześć Piotr Lisowski, siedem Karol Turek, z dziesiątką Yudai Shinonaga, jedenaście Jakub Konstantyn, dziewiętnaście Kacper Bojańczyk, dwadzieścia jeden Hubert Schulz i trzydzieści siedem Hubert Zwoźny. Na ławce rezerwowych dwanaście Michał Niedbała, osiem Dawid Kośmider, z dziewiątką Jakub Rybus, trzynaście Miłosz Trzeboński, czternaście Radosław Turek, osiemnaście Tomasz Mucha i dziewięćdziesiąt dziewięć Szymon Płocica. Teraz czas na Sokół Sieniawa, czterdzieści jeden Rafał Rudolf, z czwórką Mateusz Gieniec, pięć Mikołaj Jeż, z szóstką Damian Skała, siedem kapitan zespołu Jarosław Lis, z ósemką Michał Wawryszczuk, piętnaście Jan Mac, szesnaście Mateusz Sowiński, numer dwadzieścia trzy Szymon Feret, osiem, osiemdziesiąt osiem Krystian Majka i dziewięćdziesiąt dziewięć Oskar Mazgoła. Teraz czas na zes-, teraz czas na oczywiście ławkę rezerwowych z jedynką Siryk, z dziewiątką Twardowski, dziesięć Pikiel, z numerem jedenastym Tłoczek, numer siedemnasty Gdowik, dwadzieścia Kojder, dwadzieścia dwa Oziębło, dwadzieścia pięć Taroła i dwadzieścia siedem Persak. Oczywiście skład sędziowski mieliśmy na ekranach, numer sędzia główny oczywiście Marek Kulczyk z Regulic, jego asystentami Sławomir Nachel i Rafał Ziach.
I za chwilę rozpoczniemy to spotkanie, za chwilę czas na początek tego meczu. Oczywiście trenerami obu zespołów, bo o tym gdzieś tutaj uciekło, trenerem Sokoła oczywiście Arkadiusz Baran, a zespołem Korony dwa Kielce kieruje oczywiście Krzysztof Kiercz. Tutaj oczywiście z rzutu różnego trochę powalczyć. Widzimy, że już zebrało ich się pięciu w polu karnym, no i już czekamy na dośrodkowanie. Taka mocna, cięta piłka gdzieś na piąty metr. Padł tam jeden z zawodników. Trochę ofiarnie gdzieś uderzać. Nie udało się tego trochę pograć piłką.
Jest szansa
Widzimy, że szczelnie stoi Korona blisko siebie, ale Sokół się przez to przedziera. Teraz próba strzału, jeszcze piłka w polu karnym, ale będzie szansa uderzenia, ale broni to dobrze wszystko Rafał Mamla. Bardzo dobra, bardzo ważna interwencja.
lepsza.
Zespołem w ostatnim czasie jest Sokół. Sokół tutaj naprawdę radzi sobie bardzo dobrze, chociaż o tym za chwilę jest dośrodkowanie. Próbowali, pograli zawodnicy Sokoła.
Ładnie teraz
Zobaczmy, Feret, dobra piłka do Majki. Majka przy linii bocznej dośrodkowuje, ale uderzenie, ale tutaj odbita ta piłka, no ale byśmy mieli tutaj prawdziwe ciasteczko. Spróbował Mateusz Sowiński taką przewrotką ekwilibrystycznie, chciał to zrobić ładnie, ale no tutaj kapitalna interwencja Mamli. Popatrzmy jeszcze raz, no jakby to strzelił, no to tutaj stadiony świata. Turek. Dobra piłka do przodu już w okolicach pola karnego piłkarze Korony, jest wrzutka. Zobaczmy tutaj duży błąd, jest dołożenie nogi. Próbował zamykać tę akcję właśnie Kuba Konstanty. Wawryszczuk. Znowu piłkarze Sokoła świetnie, ale będzie tutaj szansa Sowiński, ale obok bramki. No kapitalna sytuacja, świetnie to wszystko zrobił. Blisko niego Feret, teraz podłącza się do tej akcji jeden z kolegów, konkretnie Mateusz Geniec. Teraz zobaczmy Mazgoła w polu karnym. Mazgoła uderza, ale odbija tę piłkę Mamla. Jeszcze może niewiele się wydarzy.
pewnie groźniej.
Teraz Korona w natarciu, dośrodkowanie w pole karne. Próbują walczyć zawodnicy Korony, odzyskali tę piłkę. Karol Turek ma sporo miejsca. Turek, Turek uderza, ale tutaj dobrze Rudolf, ta piłka. No teraz popatrzmy, bo Wawryszczuk ustawił piłkę, dośrodkowuje, niezłe zagranie, Mazgoła uderzał, sugerują piłkarze z Sokoła, że należy im się rzut rożny. Geniec na prawą stronę, znów dużo miejsca ma tam Majka. Rozegrał do Fereta. Feret, może on trochę lepiej niż partner. Dobre wrzu- dobra wrzutka, dobry strzał. No tutaj naprawdę miał dobrą sytuację. Oskar Mas, nam się ten regulaminowy czas pierwszej połowy skończy.
Zaraz Goła.
Sędzia już spojrzał na zegarek. I za chwilę gwizdek. No i tak, i kończymy pierwszą część tego.
Obie drużyny meczu.
Do tej drugiej połowy przystępują bez zmian, a więc Chyba czas na składy piłki na ich połowę.
Transportowej.
No i to się właśnie kończy takimi wybiciami bramkarza, po których tracą piłkę zawodnicy gość, gospodarze, a goście się napędzają. Jest wrzutka, bardzo dobra piłka, musi być tutaj groźnie, jest bramka, jest jeden do zera. No i tutaj jest z własnego błędu Sokół Sieniawa traci gola i ma pierwszą bramkę w tym spotkaniu Yudai Shinonaga. No i jest jeden do zera dla Korony dwa Kielce. No i właśnie o to chodzi tutaj. Wykorzystali błąd rywala, zrobili wszystko tak jak powinni piłkarze Korony, czekali na tę swoją pierwszą szansę bardzo długo, bo tak naprawdę te pierwsze pięćdziesiąt cztery minuty, no ale mają, mają jeden do zera i ma Shinonaga bramkę w tym spotkaniu. Dobrze to zamknął, też bardzo biernie zachowali się w stosunku do niego obrońcy Sokoła, no i Yudai Shinonaga na jeden do zera, no i Sokół w trudnej sytuacji, bo gdzieś cały mecz kontrolowali. A widzimy tymczasem powtórkę tej bramki. No zobaczmy, świetne dośrodkowanie. Przedłużył tę piłkę jeszcze Lis. Oczywiście nie Lis, a Lisowski. No i tam już Shinonaga musiał tę akcję po prostu zamknąć. Zalicza asystę Piotr Lisowski.
Jarosław
Lis będzie tutaj mógł wrzucać piłkę. Niezłe zagranie. Jeszcze będzie akcja, jeszcze szansa. Sowiński spróbował uderzyć. Jarosław Lis spróbował, taka zawieszona piłka, ale mogło być tutaj groźnie. Broni to wszystko Rafał Mamla, naprawdę. Teraz Sokół w okolicach pola karnego rywali, może być groźnie. Sowiński ładnie się przedarł, jest trochę miejsca na lewej stronie, tam Lis. Lis już miał jedną dobrą szansę w tym meczu, teraz jednak wrzuca, zgrywa to wszystko jeden z kolegów, znowu próba przewrotki, jeszcze Sowiński, Sowiński, jest bramka, jest jeden do jednego. No i tutaj zbiera gratulacje od kolegów, bo uderzył to kapitalnie. Już w tym meczu próbował strzelać z przewrotki, a teraz takim strzałem umieszcza piłkę w siatce, jest jeden do jednego. No świetnie to zrobił Sowiński, trzeba przyznać, że to uderzenie pierwszej klasy, chociaż zachowanie golkipera, więc Rafała Mamli trochę chyba do życzenia pozostawia. No popatrzmy, Sowiński, to była jego akcja. Tutaj jest dośrodkowanie Lisa. Sowiński w tym czasie, widzimy, zdążył się podnieść. Próba złożenia się do przewrotki, złe wybicie Karola Turka i Sowiński tak jakby od niechcenia, gdzieś z tej pierwszej piłki. No i czekamy na tą wrzutkę. No spróbował bezpośrednio uderzyć Mateusz Sowiński.
Teraz popatrzmy, dobra szansa dla Korony, może być tutaj groźnie. Ładnie się próbował zabrać w tej sytuacji Kuba Rybus. Sporo do udowodnienia Sowiński pewnie będzie chciał tutaj pokazać, że on może zapewnić zwycięstwo swojej drużynie i będzie chciał wrócić do Korony. Persak, ale uderzenie, odbija tę piłkę Rafał Mamla. Dalej stoją dwaj zawodnicy Korony przy strefie zmian. Zobaczmy, jest dośrodkowanie, znów Skała najwyżej i będzie tutaj groźna szansa. Popatrzmy, odbija tę piłkę, jeszcze będzie bramka. Jest gol, jest dwa do jednego dla Sokoła Sieniawa. I mają prowadzenie piłkarze gospodarzy. No długo o to walczyli, ale w końcu to mają, w końcu jest dwa do jednego. Dobrze rozegrany ten rzut rożny. No i wpisuje się tutaj na listę strzelców Jan Mac. On tutaj zapewnia prowadzenie swojej drużynie. No i udało się w tym chaosie odnaleźć, udało się wykorzystać tę sytuację. Widzimy, że tam pewnie członkowie rodziny tego środkowego obrońcy, no bo tutaj widzieliśmy, że gdzieś takie radosne uściski z ludźmi na trybunach, więc tak podejrzewamy, że chyba tutaj już nic się nie zmieni.
Się zakończyć.
Mamy jeszcze raz powtórkę tej bramki. Popatrzmy, tutaj Skała jako pierwszy uderzał. Widzimy, że ta piłka zgrana gdzieś tam na piąty metr. Tu jeszcze uderzenie głową, odbił fantastycznie to Mamla, ale dokłada nogę do tej sytuacji kapitalnie Jan Mac i zapewnia Sokołowi prowadzenie i chyba wygląda na to, że zapewnił Sokołowi zwycięstwo, zapewnił trzy punkty swojej drużynie tą sytuacją, no bo gwiżdże nam po raz ostatni sędzia i kończy nam się to spotkanie. Sokół Sieniawa wygrywa dwa do jednego z Koroną dwa Kielce. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie, że byli Państwo z nami tutaj na Stadionie Miejskim w Sieniawie na tym meczu. Oczywiście serdecznie i nisko kłaniam się. Kacper Ciuksza, dziękuję bardzo i do usłyszenia.